Dzień dobry Państwu, nazywam się Bożena Borowiec, pracuję w zespole Asari i zgodnie z, naszą, z naszymi wcześniejszymi zapowiedziami zapraszam Państwa na serię wywiadów z prelegentami, którzy zaszczycili konferen- siedemnasty kongres P F R N, który odbywa się dzisiaj i jutro w Warszawie. Naszym pierwszym gościem jest pan John Budz, broker, właściciel agencji nieruchomości w Stanach Zjednoczonych, jak również Amerykańskiego Stowarzyszenia Pośredników Nieruchomości w, w Stanach Zjednoczonych na Polskę. I do pana Johna kieruję pierwsze moje pytanie. Wiadomo, obecnie jest kryzys gospodarczy, widzimy pewne spowolnienie w ekonomii, również to do, dotknęło rynku nieruchomości w głównej mierze. Proszę powiedzieć, jak wygląda teraz obecna sytuacja w Stanach Zjednoczonych na rynku nieruchomości? Czy e, widać poprawę, czy warto na przykład inwestować w jakieś nieruchomości, czy należy jeszcze przeczekać? Myślę, że nasi słuchacze oczekują od Pana jakiejś odpowiedzi i może wskazówki, tak?
Dzień dobry Państwu. Cieszę się ze spotkania. To są pytania, które za każdym razem, jak jestem w Polsce, są zadawane i, i chciałbym, żebym kiedyś przyjechał i powiedział Państwu, w końcu kryzys minął i odbijamy się. Ale prawda jest taka, że kryzys ten istnieje już od sześciu, siedmiu lat i po raz pierwszy w tym roku coś, ja to nazywam, coś drgnęło na tym rynku. Ale jestem, zazwyczaj jestem bardzo umiarkowanym optymistą i, i czy to jest trend odnowy jakiejś, a trudno powiedzieć w tej chwili. A są dobre wiadomości nadchodzą z regionalnych rynków. Proszę pamiętać, że rynek amerykański a musimy traktować jako rynek regionalny, dlatego że obszarowo kraj ten jest tak duży, że to, co się dzieje na Florydzie, może być całkowicie coś innego niż po drugiej stronie, czyli dajmy na to w Kalifornii. A te rynki, które wspomniałem, dajmy na to, a głównie rynek na Florydzie, czy Kalifornii i w Arizonie, które najbardziej dotknął kryzys, w tej chwili odbijają się, jak to się mówi, od tego przysłowiowego dna i po raz któryś już z rzędu, z miesiąca na miesiąc ceny wzrastają, jak również liczba transakcji na rynku. Czyli jest to jakaś pozytywna oznaka, że, że prawdopodobnie to, co najgorsze, jest za nami. Czy warto inwestować? Proszę Państwa, jest to najlepszy czas, podejrzewam, jaki może być w tej chwili, żeby kupować w Stanach Zjednoczonych. A to, co, tak jak już wspomniałem, te rynki, które są bardzo atrakcyjne turystyczne również, jak na przykład Floryda, To, co na przykład kosztowało trzysta tysięcy dolarów, dzisiaj kosztuje sto czterdzieści czy poniżej, czyli mówimy o spadku wartości w granicach pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent. To na pewno taka, taka sytuacja nie będzie trwać za długo.
Jasne, czyli zachęca nas pan John do inwestowania w amerykańskie nieruchomości. A proszę powiedzieć teraz z pana perspektywy jako właściciela agencji nieruchomości. Przed chwileczką państwo, widzowie nie widzieli tego, ale mieliśmy ciekawy wykład na temat używania technologii mobilnych, w ogóle nowości jakichś tam technologicznych w postaci na przykład rozwiązań w chmurze smartfonów. Jak wygląda ten trend w Stanach Zjednoczonych? Czy powiedzmy, jest to na rynku, jest to na porządku dziennym, takie korzystanie z, ze smartfonów i, i z wszelkiego rodzaju tabletów, czy jednak jest nadal, są to początki? I jak pan obserwuje to z, ze swojej perspektywy, jak to wygląda i może jaki trend jest, może jest coś innego, tak? Przeczytałam, że dużo nowego teraz się dzieje w, na przykład w wprowadzając podpisy elektroniczne, tak, żeby jednak ten obieg dokumentów całkowicie był pozbawiony papierów i, i, i papierologii. Proszę po prostu powiedzieć ze swojego punktu widzenia, jak to wygląda. Jesteśmy bardzo ciekawi.
Proszę Państwa, z punktu widzenia jako właściciela firmy, brokera i jednocześnie pośrednika, ja zawsze bardzo jakoś tak umiarkowanie podchodziłem do wszystkich nowinek technologicznych. Ja pamiętam kilka, kilka, no nie dziesiąt, tylko lat dziesięć piętnaście lat temu, jeżeli w Stanach Zjednoczonych internet stawał się tak popularny, a przed chwilą widzieliśmy właśnie prezentację pana ze Stanów, który, który pokazał jeszcze w latach osiemdziesiątych były używane książki, czyli mówimy o tej technologii w zasadzie od lat dziewięćdziesiątych dopiero się zaczęła. Ja pamiętam takie przepowiednie fachowców i, i ekonomistów, że po wyjściu internetu rola pośrednika zostanie w ogóle wyeliminowana. Oczywiście, że te przewidywania się nie potwierdziły. W naszym biznesie zawsze ten kontakt osobisty będzie bardzo ważny. Technologia tylko pomaga. A internet jest to już sprawa, która w tej chwili to jest każdy szanujący się pośrednik, broker obowiązkowo ma własną stronę internetową. Niektórzy mają dwie, trzy, pięć. Traktowana to jest jako książka telefoniczna, bo nie wiadomo, z której strony ten klient gdzieś tam dojdzie do nas. A w tej chwili są bardzo popularne właśnie te mobilne, mobilna technologia, a więc aplikacje na smartfonach czy tabletach i tak dalej. Wszystkie duże sieciówki w Stanach Zjednoczonych, Zjednoczonych mają własne aplikacje i w zasadzie są dwa rodzaje, powiedziałbym, tych aplikacji. Jedne to są tak zwane publiczne, gdzie, gdzie są wyszukiwarki i ktoś po prostu szukając mieszkania, domu, a może, może bardzo łatwo nacisnąć jeden guzik i wyskakują mu wszystkie oferty w okolicy. Ale również są aplikacje przygotowywane głównie pod kątem agentów, pośredników. A, znaczy, nowa technologia polega na tym, że jeżeli taka osoba wizytująca, używająca aplikacji, automatycznie system ten ściąga dane te, tej osoby, a więc numer telefonu, a często a, a, adres mailowy i jest to dla nas jako pośredników szansa, no, że ta osoba kiedyś stanie się naszym klientem. Możemy wykonać bardzo szybciuteńko telefon z powrotem i właśnie jest to najbardziej, powiedziałbym, w tej chwili popularne aplikacje używane przez, przez pośredników w Stanach Zjednoczonych.
To takie aplikacje typu C R M, tak? Custom, Customer Relationship Management, gdzie Państwo zbierają informacje o klientach i później w bardzo łatwy sposób, jeśli jakaś oferta się pojawi w, w systemie, mogą, no z angielska powiem, zmaczować, tak? Dopasować do danej osoby konkretne oferty, tak? I, i w tym momencie aplikacja musi mieć taką możliwość, tak? Czyli łatwego, szybkiego powiązania klienta z ilością ofert bądź z jedną tą konkretną ofertą.
Tak, to mniej więcej działa w ten sposób, że automatycznie, jak już wspomniałem, dostaje się S M S-a czy, czy maila, że taka osoba się zarejestrowała, czy jest zainteresowana ofertą i my wtedy, jak to pani, pani wspomniała, matchujemy to z, z klientem i budujemy sobie bazę, bazę dodatkowych potencjalnych klientów.
Może ostatnie takie pytanie mm, związane też z, z, ze sprzedażą i, i promocją tych ofert. Proszę powiedzieć, bo jest ostatnimi czasy bardzo duża moda na e, wszelkiego rodzaju używanie social media, tak? LinkedIn, Facebook. Y, Czy te kanały sprzedaży, promocji również są bardzo popularne i czy w Stanach Zjednoczonych i czy one przynoszą jakieś wymierne korzyści, tak, że, że jest to mierzalne, że, że można na przykład powiedzieć, że przez Facebook czy przez LinkedIn tyle a tyle sprzedaży zostało dokonanych.
Social media, proszę Państwa, to jest w tej chwili, powiedziałbym, fenomen w Stanach Zjednoczonych. A wszyscy Państwo słyszeli o Facebook, który wszedł na giełdę i tak dalej, chociaż ostatnio nie z najlepszymi rezultatami i tak dalej. Ale Facebook, LinkedIn, Twitter to są takie trzy podstawowe social media w Stanach Zjednoczonych, gdzie agenci używają coraz więcej. A z jednej strony jest to, jest to taki dodatkowy chwyt marketingowy, który agenci używają, ale przysparza to również pewnych problemów dla, głównie dla, dla posiadaczy biur, gdzie jest granica między, dajmy na to, czysto biznesem, a sprawami osobistymi. I tutaj jest bardzo ważne, podkreślamy, przygotowując agentów, nowych agentów głównie do biznesu, żeby bardzo uważać, jak się wykorzystuje te social media, bo może to również odwrócić się przeciwko nam. Jeżeli coś tam nieodpowiednie zdjęcie sobie nałożymy, czy jakiś komentarz dodamy do tego. Także w tej chwili większość agentów rozdzieliła te dwie sprawy i dajmy na to ma dwa oddzielne konta, jedno czysto prywatne, drugie czysto biznesowe. I, ale jest to naprawdę, naprawdę na przykład w mojej firmie dziewięćdziesiąt pięć procent pośredników używa social media i z bardzo dobrymi wynikami.
Czyli pan mówi używać i promować się i, i korzystać z Facebooka, tak? Tylko rozdzielać.
Korzystać, być, tak, być bardzo ostrożnym, co,
Mhm. Co przekazujemy, tak, jasne, jasne, super.
co przekazujemy, jakie wiadomości, w jaki sposób.
Bardzo dziękujemy w takim razie panu za krótki wywiad i miejmy nadzieję, że może spotkamy się za jakiś czas znowu i będzie pan mógł znowu nam ciekawostek.